Drzwi czasem pojawiają się w snach, czasem w naszych myślach. Niektóre przyciągają, inne budzą niepokój. Ale zawsze prowadzą gdzieś głębiej. Wybierz te, które przemawiają do ciebie najmocniej, bo to, co pociąga cię najbardziej, mówi coś, czego jeszcze o sobie nie wiesz. Carl Jung wierzył, że symbole są językiem duszy, a drzwi to jeden z najstarszych symboli przejścia. Przejścia do siebie. W psychologii głębi to, co cię fascynuje i to, co cię odpycha, ma jedno źródło: twój cień. Cień to część ciebie, którą wyparłeś. To, co niechciane, niewygodne, zapomniane, ale to właśnie tam, w cieniu, kryje się prawda o tym, kim naprawdę jesteś. Te drzwi nie są testem. Nie chodzi o to, co jest za nimi. Chodzi o to, dlaczego wybrałeś właśnie te, bo to, czego nie znosisz u innych, to często to, czego jeszcze nie jesteś gotów zobaczyć w sobie. Drzwi, pierwsze, które widzisz, są inne niż pozostałe. Ich powierzchnia jest chropowata, ciężka, pokryta kolorem starej, zużytej miedzi, jakby przetrwały nie tylko próbę czasu, ale i próbę wiary. A na środku symbol, znak, którego nie sposób zignorować. Krzyż, nieozdobny, niedelikatny, prosty, surowy, wypalony w drewnie jak wspomnienie, którego nie da się wymazać. To nie są zwykłe drzwi. To próg między tym, co nauczono cię czcić, a tym, co boisz się zakwestionować. Między dziedzictwem a ciężarem. Czasem drzwi nie są tylko wejściem do nowego miejsca. Są symbolem przejścia, transformacji albo więzienia. Carl Jung pisał, że symbole są językiem duszy, a krzyż jest jednym z najpotężniejszych, jakie znamy. Łączy to, co duchowe, z tym, co ludzkie. To znak cierpienia, ale i nadziei, ofiary, ale i zbawienia. Tylko pytanie, czy jego zbawienia, czy jego cierpienia. Być może te drzwi przypominają ci dom, w którym nie wolno było pytać, gdzie cisza była święta, ale też pełna wstydu. Może przypominają ci niedzielne poranki, pachnące kadzidłem i zakazami. Może nawet dziś czujesz, że coś w tobie klęczy, nawet jeśli dawno już przestałeś wierzyć. Krzyż może być znakiem miłości, ale może być też znakiem winy. Jung mówił o cieniu, tej części nas, którą wypieramy, bo uznano ją za nieakceptowalną. A co jeśli twój cień ma kształt buntownika, który kiedyś zapytał dlaczego i został uciszony? Cień nie znika. Zamknięty za drzwiami zaczyna mówić szeptem, w snach. W niepokoju, który pojawia się, gdy wszystko powinno być dobrze. W zmęczeniu, które nie ma przyczyny. Ten krzyż może być symbolem przekonań, które nie są twoje, ale które nosisz jak własne, bo tak cię nauczono, bo tak trzeba było. Ale kto ustalił, co trzeba? Czy boisz się zajrzeć za te drzwi, bo nie wiesz, co tam zobaczysz? Czy dlatego, że boisz się, że nie znajdziesz tam nic? Dla wielu ludzi wiara była kotwicą, ale dla niektórych była kajdanem. Nie chodzi o walkę z tym, w co wierzyłeś. Chodzi o zrozumienie, dlaczego wierzyłeś właśnie w to. Czy było to spotkanie, czy narzucenie, wybranie, czy dziedziczenie? Być może wciąż próbujesz być dobry, ale według czyich zasad? Za tymi drzwiami nie musi być bluźnierstwo. Może być prawda, twoja własna, nie ta przekazana, nie ta zapisana, ta, która cicho wołała od lat. Jung pisał, że człowiek nie staje się oświecony przez wyobrażenie światła, ale przez uświadomienie sobie swojej ciemności. Czy odważysz się spojrzeć na cień ukryty w tym krzyżu? Może za tymi drzwiami nie ma Boga, którego ci przedstawiono. Może jest Bóg, którego sam jesteś gotów spotkać, bez pośredników, bez kar. Albo może jesteś ty, taki, jakim jesteś naprawdę, bez wstydu, bez lęku. To nie są drzwi do grzechu, to drzwi do świadomości. Wybór, czy je otworzyć, należy do ciebie. Ale pamiętaj, to, co najbardziej w tobie uwiera, to często to, co w tobie czeka na twoją zgodę. Krzyż nie musi być końcem drogi, może być jej początkiem. Jeśli tylko spojrzysz naprawdę. Drzwi drugie, białe, niemal eteryczne, z matowym szkłem, przez które sączy się ciepłe światło, ani całkowicie zamknięte, ani otwarte. Stoją jak zaproszenie albo iluzja. Czystość ich powierzchni przyciąga, jakby obiecywały ulgę, przebaczenie, ukojenie. Ale im dłużej się patrzy, tym bardziej rodzi się pytanie, co tak naprawdę skrywają za swoją przejrzystością. Jung pisał, że to, co jasne, nie zawsze oznacza to, co świadome. Czasem to, co wydaje się pełne światła, jest tylko maską nad pustką, nad tym, co nigdy nie zostało zintegrowane. Drzwi białe są jak nasz ideał, obraz siebie, który próbujemy utrzymać. Wersja nas samych, którą chcemy pokazywać światu, spokojna, czysta, bez skazy. Ale każdy cień potrzebuje światła, by zaistnieć, a im jaśniejsze światło, tym ostrzejszy cień, który zostaje za nami. Wybierając te drzwi, być może odruchowo dążysz do wewnętrznego spokoju, harmonii, świętości.
Być może pragniesz oczyszczenia z win, które nosisz w sobie zbyt długo. Może tęsknisz za ciszą, za światłem, które nie rani oczu, ale koi. Ale równie możliwe, że boisz się własnego mroku tak bardzo, że chowasz się za jasnością, że zamiast konfrontacji wybierasz wyparcie, że tak bardzo pragniesz być postrzegany jako dobry człowiek, że nie dajesz sobie prawa do bycia prawdziwym. Biel tych drzwi może symbolizować duchowość, pragnienie transcendencji, ale może też być symbolem wyparcia, tej części naszej psychiki, która próbuje zapomnieć, że jesteśmy nie tylko światłem, ale i cieniem. Jung nazwałby to inflacją ego, gdy świadoma część naszej psychiki pragnie zająć całą przestrzeń, nie zostawiając miejsca na nieświadome, niewygodne, dzikie. A może te drzwi to twoja tęsknota za dzieciństwem, za czystością, zanim pojawiły się skazy, zanim świat nauczył cię, że trzeba coś ukrywać, że nie każda emocja jest mile widziana, że nie wszystko w tobie zasługuje na miłość. Biel drzwi może być echem tej utraconej niewinności. Ale jeśli się temu przyjrzysz, czy naprawdę chodzi o niewinność, czy raczej o powrót do miejsca, w którym nie trzeba było się bać, że coś w tobie jest złe? Czasem to, co najczystsze, staje się najgroźniejsze, bo nie pozwala na błąd, bo wymaga nieustannej kontroli, bo każda skaza na białej powierzchni staje się natychmiast widoczna. Może więc te drzwi to nie brama do światła, ale więzienie perfekcji. Może wybierasz je, bo czujesz, że tylko będąc nieskazitelnym możesz zasługiwać na miłość. Co mówi o tobie wybór tych drzwi? Może to twoje pragnienie bycia zaakceptowanym, ale pod warunkiem, że najpierw się oczyścisz. Może to głęboki lęk przed byciem ocenionym. Może potrzeba, by ukryć wstyd, który nosisz od lat. Jung wierzył, że dusza nie dąży do dobra, dąży do pełni. A pełnia to i światło, i cień. To prawda, że światło prowadzi, ale tylko wtedy, gdy nie zapomina, że ma za sobą noc. Więc może te drzwi są zaproszeniem nie tylko do światła, ale do zintegrowania wszystkich części siebie. Może nie trzeba być czystym, by zasługiwać na miłość. Może nie trzeba być idealnym, by być wystarczającym. Bo kiedy patrzysz przez mleczne szkło, nie widzisz świata takim, jaki jest. Widzisz jego zarys, to, co projektujesz, to, co chcesz zobaczyć. Ale jeśli odważysz się podejść bliżej, jeśli położysz dłoń na klamce i otworzysz, może znajdziesz tam nie raj, ale prawdę.
Czy jesteś gotowy przekroczyć próg? Nawet jeśli to światło nie przyniesie ulgi, ale konfrontację. Nawet jeśli to, co zobaczysz, nie będzie anielskie, ale ludzkie. Ale jeśli się temu przyjrzysz, czy naprawdę chodzi o niewinność? Czy raczej o powrót do miejsca, w którym nie trzeba było się bać, że coś w tobie jest złe? Czasem to, co najczystsze, staje się najgroźniejsze, bo nie pozwala na błąd, bo wymaga nieustannej kontroli, bo każda skaza na białej powierzchni staje się natychmiast widoczna. Może więc te drzwi to nie brama do światła, ale więzienie perfekcji. Może wybierasz je, bo czujesz, że tylko będąc nieskazitelnym możesz zasługiwać na miłość. Co mówi o tobie wybór tych drzwi? Może to twoje pragnienie bycia zaakceptowanym, ale pod warunkiem, że najpierw się oczyścisz. Może to głęboki lęk przed byciem ocenionym. Może potrzeba, by ukryć wstyd, który nosisz od lat. Jung wierzył, że dusza nie dąży do dobra, dąży do pełni. A pełnia to i światło, i cień. To prawda, że światło prowadzi, ale tylko wtedy, gdy nie zapomina, że ma za sobą noc. Więc może te drzwi są zaproszeniem nie tylko do światła, ale do zintegrowania wszystkich części siebie. Może nie trzeba być czystym, by zasługiwać na miłość. Może nie trzeba być idealnym, by być wystarczającym. Bo kiedy patrzysz przez mleczne szkło, nie widzisz świata takim, jaki jest. Widzisz jego zarys. To, co projektujesz, to, co chcesz zobaczyć. Ale jeśli odważysz się podejść bliżej, jeśli położysz dłoń na klamce i otworzysz, może znajdziesz tam nie raj, ale prawdę. Czy jesteś gotowy przekroczyć próg? Nawet jeśli to światło nie przyniesie ulgi, ale konfrontację? Nawet jeśli to, co zobaczysz, nie będzie anielskie, ale ludzkie. To nie drzwi wybrały ciebie. To ty ich dotknąłeś. I być może jesteś bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej. Drzwi trzecie czerwone, zamknięte grubym łańcuchem, jakby coś w środku nie chciało albo nie mogło wyjść. Zamknięcie nie jest przypadkiem. Jest decyzją, mechanizmem obronnym. W snach Carla Junga drzwi zawsze coś skrywały. W rzeczywistości też. Te drzwi nie tylko są zamknięte. One zostały skute, żeby nikt tam nie zajrzał. Nawet ty, zwłaszcza ty. Czerwony to kolor życia, ale i zranienia. To krew, która płynie. Albo została przelana. To barwa miłości i wstydu. To intensywność, której nie potrafimy pomieścić. Zbyt wiele w tych drzwiach, by przejść obojętnie. Zbyt dużo napięcia, by zbliżyć się bez lęku. Jeśli wybrałeś te drzwi, być może nosisz w sobie coś, co od lat zostało zapieczętowane. Może to gniew, który nigdy nie znalazł głosu. Może to pragnienie, które wciąż uznajesz za niewłaściwe. Może to wspomnienie, które cię przerasta, więc wolisz udawać, że go nie ma. Jung pisał, że to, czego nie jesteśmy świadomi, kieruje naszym życiem, a my nazywamy to przeznaczeniem. Łańcuchy na tych drzwiach są jak nasze mechanizmy obronne. Racjonalizacja, wyparcie, znieczulenie. Tak długo, jak trzymamy drzwi zamknięte, nie musimy czuć. Ale też nie możemy naprawdę żyć. Zamknięcie siebie kosztuje. Blokuje przepływ energii psychicznej. Zamyka nie tylko ból, ale i potencjał. Może boisz się, co by się stało, gdybyś zdjął łańcuch. Gdybyś pozwolił sobie poczuć wszystko, co tam jest. Bo przecież może się rozpadniesz. Może się zmienisz. Może nie będziesz już sobą. Ale pytanie brzmi, kim naprawdę jesteś, skoro nie pozwalasz sobie być sobą w pełni. W strukturze psyche drzwi te symbolizują cień. Cień, według Junga, to część naszej osobowości, której nie akceptujemy. To wszystko, co uznaliśmy za niegodne, niewłaściwe, złe, ale cień nie znika. Cień czeka. Za drzwiami. I czasem, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy czujność opada, cień się wymyka. W słowie wypowiedzianym zbyt ostro, w decyzji, którą później żałujemy, w marzeniu, które nas zawstydza. Ale może właśnie w cieniu jest ukryta moc. Moc do przemiany, moc do odpuszczenia, moc do wybaczenia sobie tego, co zrobiliśmy albo czego nigdy nie zrobiliśmy. Bo za tymi drzwiami być może nie ma potwora. Może jest tam ty, mały, przestraszony, czekający, aż ktoś powie: już możesz wyjść, już jesteś bezpieczny. Wybierając te drzwi, być może twój system psychiczny domaga się wreszcie odwagi. Nie odwagi działania, odwagi konfrontacji z własną prawdą. Zamknięte drzwi nie są znakiem słabości. Są znakiem tego, jak długo i jak dzielnie próbowałeś sobie radzić. Ale może czas już nie nosić łańcuchów. Może czas po prostu być. Więc jeśli coś w tobie wybrało właśnie te drzwi, zapytaj, co próbuję utrzymać zamknięte, kogo próbuję ochronić i czy nadal muszę? Carl Jung powiedział, spotkanie z własnym cieniem to akt najwyższej odwagi. Może więc nie chodzi o to, by te drzwi wyważyć. Może wystarczy klucz i odrobina czułości wobec tego, co znajdziemy po drugiej stronie. Bo to, co zostało zamknięte, wciąż czeka, by zostać zrozumiane. Czwarte drzwi, drewniane, pęknięte na całej długości, jakby coś w środku zbyt długo próbowało się wydostać. To nie są drzwi, które zamknięto. To drzwi, które pękły, bo nikt ich nigdy nie otworzył.
Czasem w życiu nie potrzebujemy kolejnych zabezpieczeń. Potrzebujemy przestrzeni, w której możemy się rozpaść, bez lęku, że ktoś to nazwie słabością. Jeśli wybrałeś te drzwi, być może przez całe życie próbowałeś być silny, zbierać się, zaciskać zęby, trzymać pion, nawet gdy wszystko w środku wołało o ratunek. Jung pisał, że dusza nie znosi ignorancji. To, co boli, ale nie zostanie uznane, zaczyna pękać, a potem pęka coś w nas. Te drzwi symbolizują psychiczny przełom, moment, w którym nie da się już dłużej udawać, nie da się więcej tłumić, nie da się jeszcze raz powiedzieć wszystko w porządku, kiedy nie jest. Może twoje pęknięcie nie było widoczne, może nikt nie zauważył, że coś w tobie się rozchodzi, bo przecież uśmiech, bo przecież obowiązki, bo przecież jakoś to będzie. Ale pęknięcie to nie koniec, to początek, bo tylko to, co pęka, może wpuścić światło. Tylko wtedy przestajesz chronić obraz siebie, a zaczynasz wracać do prawdy. W psychologii głębi pęknięcie symbolizuje moment kryzysu, ale też transformacji. Rozpad starego ja, rozluźnienie maski, spotkanie z tym, co przez lata było zepchnięte do podświadomości. Może w środku czujesz wstyd, że jesteś zbyt wrażliwy, że nie dajesz rady, ale może to właśnie ta wrażliwość jest dowodem, że żyjesz naprawdę, że nie zbudowałeś muru, tylko dom z drewna i że nawet jeśli pęka, to nadal stoi. Jeśli wybrałeś te drzwi, może w tobie dojrzewa decyzja, by już nie naprawiać siebie na siłę, ale posłuchać. Usiąść z tym, co boli, z tym, co niezrozumiane, z tym, co krzyczy przez szczeliny twojej fasady. Pęknięcie nie jest końcem, to zaproszenie do autentyczności, do kontaktu z emocją, która nie została wysłuchana. Jung mówił, że to, co najtrudniejsze do przyjęcia, zawiera w sobie klucz do uzdrowienia. Może więc to nie ty się rozpadłeś, może tylko pękło to, co już ci nie służyło. Może pęka potrzeba kontroli, może pęka rola, którą grałeś zbyt długo. Może pęka oczekiwanie, że musisz być zawsze jakiś. I może wreszcie możesz odetchnąć, nie udawać, nie poprawiać się, nie trzymać w całości. Pęknięte drzwi są piękne, bo są prawdziwe, bo przetrwały, bo wciąż stoją mimo wszystko. Więc zapytaj, co we mnie pęka i czy naprawdę muszę to sklejać, czy mogę pozwolić temu być? Bo może właśnie w tej szczelinie zaczyna się nowy rozdział, nie od nowa, ale od prawdy.
Piąte drzwi. Ciemne, ciężkie, wzmocnione metalowymi nitami, jakby miały wytrzymać każdą próbę wtargnięcia. Nic przez nie nie przeniknie. Ani światło, ani dźwięk, ani prawda. To nie są drzwi do świata. To twierdza, granica, mur. Jeśli wybrałeś właśnie je, być może jesteś mistrzem obrony, strażnikiem własnych emocji, kimś, kto nauczył się chronić, zanim ktokolwiek nauczył, jak się otwierać. Carl Jung pisał o personie, masce, którą zakładamy, by przetrwać w społeczeństwie. Ale za maską zawsze kryje się coś kruchego, coś, co nie chce być zranione. Te drzwi to właśnie ta warstwa, ta ostatnia linia obrony, nie po to, by izolować, ale by przetrwać. Być może ktoś kiedyś przekroczył twoją granicę. Może kiedyś otworzyłeś się za bardzo i to zabolało, więc nauczyłeś się zamykać, nie na chwilę, na stałe. Te drzwi nie są pęknięte, nie są zakute w łańcuchy, one są profesjonalne, wybudowane z perfekcją. Może właśnie dlatego tak trudno przez nie przejść, nawet tobie. Bo w tej twierdzy nikt nie krzywdzi, ale też nikt nie dotyka, nic nie porusza, nie ma rozczarowań, ale i nie ma bliskości. Jeśli wybierasz te drzwi, być może w twoim życiu dominowała kontrola nad emocjami, nad relacjami, nad sobą samym. Ale jak długo można żyć w miejscu, do którego nie ma wejścia? Zastanów się, czy naprawdę nikt nie widzi, co czujesz, a może po prostu nikt nie może, bo zamknąłeś się zbyt dobrze, zbyt skutecznie. Drzwi te symbolizują mechanizm wyparcia i izolacji emocjonalnej, obrońca duszy, który jednak z czasem staje się jej więzieniem. Może już czas zdjąć zbroję. Nie wszystko na raz, nie dla wszystkich, ale choć trochę dla siebie. Jung pisał, to przed czym się bronisz, staje się twoim cieniem, a cień, którego nie rozpoznasz, będzie kierował twoim życiem z ukrycia. Co chowasz za tymi drzwiami? Wrażliwość, lęk przed odrzuceniem, potrzebę bliskości, której sam przed sobą nie dopuszczasz? Prawdziwa siła nie polega na tym, że nikt nie widzi, co przeżywasz. Prawdziwa siła to umiejętność bycia widzianym i nie uciekania. To zdolność, by otworzyć, choćby uchylić drzwi do siebie. Bo może za tymi nitami, za tą czernią jest ktoś, kto tak bardzo chciał być kochany, że nauczył się nie czuć, nie ufać, nie potrzebować. A może ten ktoś wciąż tam czeka. Drzwi te przypominają, kontrola chroni, ale miłość uzdrawia. Zapytaj więc, kogo w sobie próbuję chronić i czy nadal muszę to robić w ten sposób?
Bo może przyszedł czas, by nie budować mocniejszych drzwi, ale cichszych rozmów, nie z całym światem, na początek ze sobą. Drzwi nie są po to, by przez nie przechodzić bez zastanowienia. Są po to, by się zatrzymać, spojrzeć, zapytać, czy jestem gotów? Każde z tych drzwi było symbolem, ale to, które poruszyło cię najbardziej, nie wybrało cię przypadkiem. W tobie już był cień, już była prawda. Ten symbol tylko ją odsłonił. Nie ma złych drzwi, są tylko te, na które jesteśmy gotowi lub nie. Nie wszystkie trzeba otwierać dziś, ale może warto je zapamiętać, bo być może wrócą. We śnie, w myśli, w życiu. W momencie, kiedy naprawdę będziesz gotów zajrzeć do środka. Carl Jung wierzył, że największe odpowiedzi przychodzą, gdy przestajemy szukać na zewnątrz i zaczynamy słuchać symboli, które mówią szeptem. Więc nie pytaj, które drzwi były właściwe. Zamiast tego zapytaj, co we mnie zareagowało, co zostało poruszone. Bo drzwi to nie tylko przejście, to lustro, a może i zaproszenie. Do czego? Do podróży w głąb. Nie po to, by coś zmieniać, ale po to, by wreszcie być z sobą, z prawdą, z tym, co chciało zostać odkryte przez ciebie.